Drogi Michale, tak się składa, że dzisiaj jest <clears throat> również twój tydzień, tak, można powiedzieć. Kilkadziesiąt razy w ciągu roku składasz życzenia zborownikom, którzy akurat w danym tygodniu obchodzili swoje urodziny i życzysz im Bożego błogosławieństwa i życzysz im, żeby byli potrzebni, żeby żyli bez obaw, w pokoju, w spokoju i w harmonii. Tego życzymy Tobie. Ale również życzymy Ci, żebyś tak jak dotychczas to robisz, znalazł w sobie siłę, wytrwałość i cierpliwość, żeby słowem i swoją postawą mówić nam o tym Kościele, przekazywać nam wiedzę i ducha tego Kościoła i mówić nam o tym, że może istnieć taki Kościół, który jest wolny od zawiści, od zazdrości, który jest tolerancyjny, przygarniający, a nie odrzucający. Kościół, w którym sprawy osobiste i własne korzyści schodzą na plan dalszy, a reformujemy się według Słowa Bożego, mając na względzie życzliwość i empatię. A w tym okresie, kiedy jesteś tak brutalnie atakowany, chciałbym Ci życzyć, żebyś nie tracił wiary w moc prawdy, w potęgę dobra i w to, co często nam przekazujesz w życzeniach, żebyś nie tracił wiary w Bożą opiekę. A ten drobny prezent pozwoli Ci pić poranną kawę i dobrze rozpoczynać dzień, wiedząc, że darzymy Cię życzliwością.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję.
Życzę Ci wszystkiego dobrego, żebyś został z nami i nadal głosił to Słowo Boże, które głosisz.
Będę umiała. <clears throat> Jednego księdza Michała warszawskiej parafii mamy, jego szanujemy i go doceniamy. Wspieramy jak możemy sercem i czasami miłymi słowami oraz czynami. Dzisiaj jest jubilatem, więc składamy w darze nasze życzenia, choćby i w nadmiarze, zdrowia, szczęścia, pomyślności, mało trosk, dużo radości. Niechaj w sercu Twoim, jubilacie, nadal miłość i wiara gości. Ja dziękuję, ale to jeszcze zabiorę, a to jest herbata.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję. Serdecznie zapraszam po nabożeństwie na skromny poczęstunek do sali parafialnej. Moi drodzy, zawsze mówiłem to, odkąd jestem pastorem, że gdy miałem dookoła siebie właśnie swoich parafian, mądrych ludzi, dobrych ludzi, wspierających, kochających, to zawsze wiem, że właśnie wy jesteście <clears throat> moim prezentem. Dziękuję. <clears throat> Moi drodzy, jeszcze, żeby tradycji stało się zadość, życzenia na drogę. Moi drodzy, idźmy w pokoju. Kochajmy, miłujmy się nawzajem, tak jak Chrystus Pan nas umiłował, każdego z nas. O dobrze czynieniu, o miłosierdziu, o dobrym słowie, o przyzwoitości nigdy nie zapominajmy, bo to są ofiary naszych rąk, serc i całego naszego życia. Tak bardzo Bogu miłe. Amen.